Kiedy przychodzi taka pełna blasku, to aniołowie patrzą zachwyceni. Umiłowana córka Boga Ojca, kwiat najpiękniejszy całego stworzenia.
Ksiądz Adolf Pieszczyński, Wykład litanii loretańskiej zastosowany do nabożeństwa majowego. Dzień dwudziesty trzeci. Królowo Patriarchów, módl się za nami. Żyjąc na ziemi, święci patriarchowie z daleka upatrywali i pozdrawiali z żywą wiarą, a słodką i silną nadzieją tę niewiastę cudowną, którą Pan zapowiedział na początku, jako mającą dać życie Zbawicielowi świata. W niebie zaś z bliska składają oni jej z niezrównaną radością hołdy czci i czułej miłości, jako tej, która przez Jezusa wprowadziła ich do wiecznych przybytków. Na czele wszystkich patriarchów widzimy Adama, ojca całego rodzaju ludzkiego. On pierwszy odebrał obietnicę Mesjasza i jego matki. Pierwszy też w duchu widział ją i błogosławił w niej nową Ewę, prawdziwą matkę wszystkich żyjących, której stopa zetrzeć miała głowę węża piekielnego, uwodziciela pierwszej Ewy. Błogosławił on tę niewiastę, przez którą Syn Boży przyszedł naprawić upadek pierwotny w sposób tak cudowny, że Kościół mógł zawołać w jednym z pobożnych swych hymnów: O szczęśliwa wino, któraś nam dała tak przedziwnego i tak wielkiego Odkupiciela. Po Adamie idzie Noe, wybrany jakby na drugiego ojca odradzającej się po potopie ludzkości, który z podziwem rozmyślał o tej, którą z Kościołem życiem i nadzieją naszą nazywamy. Dalej Abraham, który nie zawahał się poświęcić w ofierze jedynego swego syna Izaaka, chociaż ofiara ta zdawała się z gruntu wywrócić wszystkie nadzieje i obietnice Boże co do świetnej przyszłości jego potomstwa. Składał on cześć i uwielbienie matce tego syna, którego Izaak był figurą i wyobrażeniem, a w którym wszystkie narody miały być błogosławione według obietnicy pańskiej. Dalej Jakub, składający hołdy tej najchwalebniejszej dziewicy, która porodziła światu zbawienie, co było przedmiotem jego pragnień najgorętszych. Dalej jeszcze idzie Józef, Zbawiciel Egiptu, który uroczystą oddaje chwałę Matce Zbawiciela świata.
Jego niewinność, Jego cierpienia, Jego wreszcie wyniesienie było wybornymi figurami świętości, cierpień i chwały Jezusa. Jest tam jeszcze Mojżesz, który podziwia, wysławia tę, która dała światu proroka boskiego podobnego jemu, bo jak on cudotwórcę, pracodawcę i wybawiciela. Słowem, są tam wszyscy patriarchowie, niegdyś dostojne głowy wielkich rodów, a dziś szczęśliwi mieszkańcy nieba, którzy z rozkoszą uznają, że przez Maryję nieśmiertelna chwała otacza ich czoła i którzy z uwielbieniem nazywają ją swoją królową. Lecz cóż to wysłużyło tym świętym patriarchom niewysłowioną chwałę, jakiej na wieki zażywać mają? Oto ich prawdziwa wiara w Boga i żywa nadzieja połączone z pragnieniem oglądania przyjść mającego Odkupiciela. Te same cnoty rozwinęły się bujnie i w sercu Maryi i jeszcze przed błogosławionym do niej z nieba poselstwem wzniosły już ją do niezrównanego stopnia doskonałości i już wtedy uczyniły godną tytułu Królowej Patriarchów. Jeżeli w rzeczy samej wiara i ufność na przykład Abrahama była tak wielką, że cudem nagrodzone zostały, jakimi one być musiały w Maryi, tak wysoko wyniesionej w niebie, gdzie każdy otrzymuje stopień szczęśliwości ściśle odpowiedni swej zasłudze. Jeżeli pragnienie oglądania przyszłego Zbawiciela było tak żywe w sercu tego patriarchy, że Chrystus Pan publiczną mu za to oddał pochwałę, jakiż musiał być płomień tego pragnienia w duszy tej, o której święty Proklus powiada, że żaden z patriarchów w niczym z nią nie może iść w porównanie. Co do nas, to już nie potrzebujemy z patriarchami pragnąć i oczekiwać przyjścia Zbawiciela, lecz tylko się nim cieszyć, tylko Go pośród nas żyjącego wielbić i kochać mamy. Ten Jezus bowiem, którego pożądali oglądać patriarchowie, już zstąpił z nieba. On nawiedził nas, On nas zbawił, On nam dał dary najwspanialsze, źródła łask najcenniejszych. Ale co najbardziej, On na tej łez dolinie zbudował swój dom, swój kościół, w którym Go mamy obecnym nie tylko nauką w kapłanach, nie tylko łaską w sakramentach, ale i osobą w Najświętszym Sakramencie ołtarza, i to nie raz, nie przez chwilę, ale ciągle, ale zawsze.
Lecz niestety, niewdzięczni nie doceniamy tej niewypowiedzianej dobroci, nie umiemy z niej korzystać, a nawet rzadko kiedy nawiedzamy tego gościa z nieba, który zdaje się zapominać sam o sobie, aby tylko być synami człowieczymi. Ach, o ile słuszniej niż do Żydów stosować się mogą do nas te słowa świętego Jana Chrzciciela, mówiącego o Zbawicielu. W pośrodku was stanął, którego wy nie znacie, którego ja nie godzien, żebym rozwiązał rzemyk u trzewika jego. O Maryjo, słodka nadziejo patriarchów, któraś posiadała w tak doskonały sposób tego, którego oni z całej duszy pożądali. Spraw potężną swoją przyczyną, niech i my go posiądziemy, niech i nam będzie wolno cieszyć się w całej pełni tymi łaskami, których On jest jedynym, jak Stary Testament miał swoich patriarchów, dla których Mesjasz przyjść mający był ogniskiem najgorętszych ich pragnień, tak i Nowy Testament ma swoich patriarchów, dla których za przykładem Maryi Mesjasz już obecny stał się ogniskiem wszystkich uczuć i najżarliwszej miłości. Tymi patriarchami są sławni założyciele wielkich rodzin zakonnych, jak na przykład święty Franciszek Seraficki, święty Benedykt, święty Dominik, święty Ignacy Loyola i wielu innych. Ci znakomici zakonodawcy wszyscy oznaczali się obok płomienistej miłości dla Pana Jezusa i tkliwym przywiązaniem do Maryi. Wiecznie oni ją naśladowali, czci bronili, służbę wierną ku niej żarliwie szerzyli, ją też z radością swoją królową nazywali. Nasza pobożność w porównaniu ze świętością wielkich sług Bożych tylko nas zawstydzić może, ale bez wątpienia i oni od razu doskonałymi się nie stali. Jeżeli Pan Jezus był głównym przedmiotem ich miłości, główną dźwignią ich uświątobliwienia, to i udział Maryi nie był tu pośrednim. Za przykładem więc tych świętych patriarchów szukajmy pomocy u Maryi i mówmy często do niej. O Matko Boża, chociaż tak mali miłością jesteśmy, że się nawet porównać z prawdziwymi Twymi sługami nie możemy. Prosimy Cię przecież, niech przynajmniej wiara nasza ożywi się w sercach naszych na tyle, abyśmy dobrze zrozumieli tę prawdę, że przez czcigodną tajemnicę ciągłej obecności Zbawiciela wśród nas ziemia stać się nam może niebem.
I że w tym celu wszystkie nasze myśli, wszystkie pragnienia zwrócić się powinny do Najświętszej Eucharystii jako do głównego ogniska życia i świętości wszystkich dusz wybranych. O to Cię prosząc wołamy, Królowo Patriarchów, módl się za nami. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. O Maryjo, Panno Przenajświętsza, która ujrzana i czczona przez patriarchów wydała światu upragnionego Zbawiciela, wyjednaj nam, prosimy, gorące pragnienie korzystania z Jego łask, a osobliwie z największej łaski łączenia się z Nim w cudownym sakramencie Eucharystii. Obyśmy najświętszym ciałem i krwią najdroższą Zbawiciela naszego posileni, z Nim też byli zjednoczeni na wieki. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Postanowienie. Dla ożywienia mej wiary i miłości postanawiam codziennie, jeśli będę mógł, nawiedzać Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Idąc z Maryją, nie pomylisz drogi, modląc się do niej, nie stracisz nadziei. Gdy ją zawołasz, rozproszy twą rozpacz, myślą bądź przy niej, a wtedy nie zginiesz. Gdy ona strzeże, nie musisz się lękać. Gdy cię prowadzi, nie czujesz zmęczenia. W jej obecności bądź żywy, łaskawy, bezpiecznie dotrzesz do portu zbawienia.